Andrzej z Plutycz, który stał się znany dzięki udziałowi w programie Rolnicy Podlasie, niedawno wybrał się na wypoczynek do malowniczej Szklarskiej Poręby, pełnej uroku i naturalnych atrakcji. Ta popularna miejscowość w polskich Karkonoszach słynie z przepięknych krajobrazów, górskich szlaków oraz bogatej historii. Rolnicy Podlasie to program telewizyjny, który pokazuje codzienne życie rolników i zdobył serca widzów. Andrzej i jego ojciec, Gienek, stali się gwiazdami tego show, przenosząc swoją aktywność także do mediów społecznościowych, gdzie mają ponad sto dziesięć tysięcy obserwujących na kanale YouTube. Andrzej regularnie dzieli się swoją codziennością, jednak ostatnio podzielił się także swoimi marzeniami.
Bo Ursus y, przeszedł, powiedzmy, ogromny remont. Dostał y, nowy silnik, dostał y, akumulator nowy i został remont przeprowadzony prądnicy, bo nie było ładowania. Tak nie włazi.
Niedawno zniknął ze swojego kanału w mediach społecznościowych i udał się do sanatorium w Szklarskiej Porębie na turnus rehabilitacyjny. Tam, w otoczeniu malowniczych gór i świeżego powietrza, miał okazję wypocząć i zregenerować siły. Szklarska Poręba słynie również z licznych atrakcji turystycznych, takich jak wodospad Szklarki czy Muzeum Minerałów, które mogą stanowić dodatkowy element relaksu i rozrywki. W trakcie pobytu w Szklarskiej Porębie Andrzej otrzymał telefon od przyjaciół, którzy zapytali go o życie uczuciowe. Wydaje się, że jednym z jego marzeń jest posiadanie dziecka. Wiadomość ta mocno zszokowała. Po powrocie do domu Andrzej powrócił do swoich obowiązków na gospodarstwie, planując odnowienie go.
Ale się kurzy.
No bo słucha, to się kurzy.
No, zgadza się. Jak w młynie.
Jak w młynie.
Wraz z ojcem ma również nowy pomysł na biznes związany z handlem jajkami od kaczek, który ma nadzieję, że przyniesie im sukces finansowy. Jak myślicie, Andrzej założy rodzinę w niedługim czasie?
O, dobra jest.
To wszystkie wiadomości na dziś. Polub i zasubskrybuj kanał. Doceniamy Twoje wsparcie.